Dom na skarpie. Wakacyjny dom położony nad jeziorem w pobliżu gór, w dodatku z malowniczym widokiem na dwa średniowieczne zamki? Tak, to możliwe. Zobaczcie nietuzinkową realizację grupy projektowej Hola. Budynek posadowiono na skarpie, a jego architekturę oraz wystrój wnętrz podyktował otaczający krajobraz oraz spuścizna regionu. Kształt bryły domu, kolorystyka oraz wykorzystane materiały nawiązują do tradycyjnej zabudowy pasterskiej. Jedyny w swoim rodzaju charakter parteru kształtuje przeszklona ściana. Roztaczająca się panorama jest nieodłącznym elementem wnętrza. Otwarta przestrzeń kuchni, jadalni oraz salonu to niestandardowe, ale uzupełniające się połączenia materiałów zimnych z ciepłymi. Betonową podłogę równoważą postarzane, drewniane okładziny ścian oraz sufitów. Geometryczną formę kanapy uzupełnia stolik pieniek ukształtowany przez samą naturę, a nowoczesny design kuchni łagodzi faktura drewna oraz lokalny symbol ludowy. Wzór kwiatu życia wycięty został w stalowej płycie. Niewątpliwą ozdobą tych wnętrz są również wykonane na zamówienie dwie ogromne lampy. Na parterze znajdują się jeszcze dwie łazienki. Jedna z wolno stojącą wanną, druga mniejsza z komfortową kabiną. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie ma mowy o porannych kolejkach. W obu wnętrzach utrzymano charakterystyczną dla całej aranżacji kolorystykę, czerń, szarość zestawione z bielą oraz wybarwieniem drewna. Na piętro prowadzą czarne, drewniane schody, na których pojawia się przewijający się w całym domu motyw graficzny. Sypialnię rodziców zamykają rozsuwane drzwi. Widok, który się z niej roztacza, może w nieskończoność wydłużać leniwe poranki. Symetrycznie po obu stronach budynku zaprojektowano pokoje dzieci, a każde z nich urządziło tam swoje królestwo. Ulubionym miejscem zabaw są jednak antresole, które znajdują się w każdym z pomieszczeń. Dzięki ukształtowaniu terenu dom zyskał jeszcze jeden poziom. W przyziemiu znajduje się niewielka piwnica, W C, pomieszczenie techniczne oraz pokój gościnny.